Czy jesteście na to gotowi? Normalnie boska!
Ja nie wiem, czy gumeczki tu nie wszyję po prostu. Tak, żeby to gumeczką ściągnąć.
Tu mi się podoba, to, to mi się podoba, bo...
Tu, tu bardzo. I także to tak dużo tego, prawda? Tak zmarszczone.
Tak, tak.
Ja myślałam, że trzeba jakąś chalka pod to, ale nie. Znaczy jak wiesz, jedziesz gdzieś na plażę, no to czemu nie?
Mhm.
Zakładasz i już.
No pewnie. A jak się chodzi na plaży ze strojem kąpielowym, na stroju, w stroju kąpielowym tylko, no nie?
No.
O, tak pokażę. No jest przepiękna. Przepiękna. Ten kolorek w ogóle. Oczywiście trzeba się do tego pięknie przygotować.
To ja muszę tylko zrobić e, w takim razie e, tył dokończyć.
Tutaj pokażę Wam. O. To jest rozporek.
E, I ja chyba, może ja troszeczkę tak, jeszcze tak, mogę też, o tak by było. A jak usiądziesz? A, nie, no dobrze, okej.
Coś widać?
Nie, nie widać, nie.
O, tu jest rozporeczek.
Nie widać, dobrze.
Pięknie. Ten rozporek fajnie nawet, że on jest tak tutaj, nie?
Nawet i fajnie, że on tu z boku wyszedł.
O, to mi się podoba.
No, to jest cudne.
No to jest po prostu boskie.
No. No, no dobra, to zdejmę. <laughs>
Aż nie chcę jej zdejmować.
Wystarczy, wystarczy.
<laughs> Później się będziemy cieszyć.
<laughs> Dokładnie.
Co za dużo to jest. Naprawdę jej nie zdejmę.
Dobra. Przymierzyłaś? <laughs> Już tak?
<laughs> I tyle powinno mi wystarczyć.
I tyle.
Czyli co? Czyli widzimy się w niedzielę, a odcinek już niedługo będzie właściwie, bo to już na wykończeniu, nie?
W niedzielę. Tak.
Mamy?
Nie no, ona już jest wykończona z tyłu, tylko jeszcze muszę jakąś gumeczkę tam wykombinować.
No rzeczywiście jeszcze tak się zastanawiam, co by tutaj, nie? Y, tutaj zrobić.
Mhm.
Może...
Można byłoby zrobić o tak, o tak, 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 tak i tak.
Może jeszcze... Y, tak na przemian.
Takie, o takie wiązanie. Albo taki, o taki sznureczek.
Mm.
Znaczy to będzie mniej więcej tak jak to, tylko że mniej marszczone.
O, ale mi się to podoba. Boże, ale to jest piękne. Jest. To ja już mogę w tym spać, w tym chodzić.
O.
<laughs> Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo jest po prostu przepiękna.
Witam wszystkich serdecznie na kanale Paula i Lara. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam już zakończony projekt. Sukienka dla mojej synowej. Za sukienkę się zabierałam trzy razy. Pierwszy raz zrobiłam za, dłu- za szeroką, drugi raz zrobiłam, znaczy o, o takie kawałeczki, powiedzmy tam po dziesięć centymetrów, prawda? E, ale za drugim razem wyszła mnie za wąska.
Więc za trzecim razem uznałam, że chyba muszę usiąść, zrobić formę, zrobić próbkę obliczeniową, wyliczyć, ile potrzebuję dokładnie oczek i za to się zabrać, tak już na poważnie. No i wyszło mi coś takiego. Forma mi wyszła taka. Zrobiłam to, powiem szczerze, tak z pamięci, jak kiedyś mnie uczono konstrukcji odzieży, ale to było wieki, wieki temu. Już niewiele z tego pamiętam, bo idę na łatwiznę, bo zawsze sobie wykroje robię, biorę z burdy gotowe, ewentualnie modyfikuję, no ale tutaj musiałam jednak ten wykrój zrobić. Więc tak to, co pamiętam, ile pamiętam, to tak to rozrysowałam, czyli oczywiście środeczek, tutaj mamy bioderka, talia, długość. Tutaj sobie narysowałam takie wycięcie na plecach. No i tak oto wyszło. Tutaj mam Pauli wymiary, trochę pobazgrolone. Jak zaczęłam robić sukienkę, a próbka obliczeniowa jeszcze przede wszystkim. Za trzecim razem, jak się zabrałam za robienie sukienki, no to już zrobiłam tą i próbkę obliczeniową, bo stwierdziłam, że już ile razy można to poprawić. Ale to się bierze wszystko z lenistwa przede wszystkim, a po drugie też, że człowiek po prostu chce szybciej rozpocząć tą pracę, już nie może się doczekać efektu końcowego i idzie po prostu na skróty, ale już przy, przekonałam, za kolejnym razem się przekonuję, że jak idę na skróty, to wtedy zajmuje mi to więcej czasu. Nie ma tutaj skrótów, trzeba robić wszystko po, po kolei, najpierw jedno, później drugie, później trzecie, żeby to wszystko jakoś się trzymało. Natomiast kiedy chcemy jakiś etap w naszym projekcie ominąć, żeby było szybciej, żeby było łatwiej, jak nam się wydaje, no to wtedy wychodzi jeszcze dłużej. No i ja się na tym przyjechałam. Ale jak zrobiłam już sobie tą próbkę obliczeniową, to wyliczyłam, ile potrzebuję tutaj tych oczek. Z uwagi na to, że tutaj był zaplanowany rozporek, no to robiłam na drutach prostych. I tak sobie przykładałam, przykładałam, przykładałam w miarę sukcesywnie. Kiedy ten rozporek już miałam, znaczy zrobiłam go dłuższy, bo tutaj już go troszeczkę zszyłam, bo był zbyt głęboki. Ale w momencie, kiedy uznałam, że już wystarczający, to połączyłam to i zaczęłam robić na, na okrągło, na drutach, na żyłce. I w tym momencie, gdzie już zaczyna się tutaj wcięcie w talii, tu była pierwsza przymiarka. To była pierwsza przymiarka, mamy nagrany filmik z tą przymiarką, no bo ja chciałam wiedzieć, w którym momencie robić już tutaj te zwężenie. Tutaj robiłam zwężenie do talii, tutaj mamy talię.
No i jak już doszłam do talii, to też trzeba było zrobić tutaj wycięcie na plecy. Wycięcie na plecy. Coś takiego. I dalej to już w sumie jechałam prosto. Robiłam tak prosto, bez już żadnego ani zwiększenia na biust, ani zmniejszenia, także po prostu tutaj prościutko. Dorobiłam jeszcze na plecach tutaj taką, taką pliskę, nie wiem jak to nazwać, ale no tak, coś takiego i wciągnęła tam gumeczkę, to jest takie rozciągliwe, żeby to po prostu ładniej przylegało do plecków. No i rzeczywiście to się sprawdza, bo w momencie, kiedy tego nie było, no to, to tak jakoś tak odchodziło i, i było to tak no trochę niekomfortowo Paula się czuła. W momencie, kiedy siadała, no to to tak odstawało. No a teraz to tak ładnie przylega. No i tutaj już też była druga przymiarka w momencie, kiedy już dochodziłam do zrobienia tutaj podkroju. W sumie tutaj podkroju żadnego nie było, wycięcia na szyję, bo to było wszystko na, na równo, ale też musiałam jakby wiedzieć, no kiedy to już w końcu zakończyć. No i była druga przymiarka. W sumie wyszło prawie, że tam troszeczkę trzeba było jeszcze do, dorobić. No i tutaj zrobiłam taki tunelik z tego. O, taki sznureczek na łańcuszku. Ciągnęłam i to się tak, o, to się tak ściąga. To się tak ściąga i już. Y, Tu jeszcze chyba tylko w którymś momencie, już nie pamiętam, yy, chyba zmniejszenie, a tu, tak, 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 tu już bliżej, bliżej właśnie zakończenia zrobiłam jeszcze zmniejszenie tych, tych takich pasów, żeby to też było takie troszeczkę mniejsze niż powiedzmy tutaj w biuście, prawda? No i największy problem to mnie dostarczał, dostarczało właśnie tutaj wycięcie na talii, w talii. Dzięki temu, że ten wzór, który wybrałam, pozwala na takie równomierne, równomierne zwężenie, to było mnie łatwiej. W sumie to wybrałam tylko po to ten wzór, bo łatwo tu można, znaczy równomiernie można tutaj tak zrobić te zwężenie w talii. A robiłam to w ten sposób. Tu już zresztą widać.
To się chyba zaczyna w tym momencie, tak, o, tu te zwężenie się zaczyna. Stopniowo, po prostu zamiast jednego, trzech oczek razem, to z tej strony po prostu łapałam dwa oczka, z jednej strony jedno oczko, czyli jakby przerabiałam nie, to było nie trzy oczka razem, tylko cztery oczka razem. Dwa oczka z tej środkowej i jedno oczko z tej strony. I to tak robiłam najpierw, na przykład jak jechałam jeden rząd, no to robiłam to z tej strony. Te oczka, jakby więcej oczek razem przerabiałam. A następnym razem, kiedy robiłam już um, kolejne zmniejszenie, to robiłam to z tej strony. Tak na przemian, żeby ilość się zgadzała, bo tu na początku było tak po pięć, pięć, prawda? No to potem jak tu zmniejszyłam, yy, powiedzmy przerobiłam yy, dwa oczka po tej stronie razem z pozostałymi, no to tu wyszło cztery i pół, a tu wyszło nadal pięć, prawda? No to musiałam to wyrównać, czyli w momencie, kiedy kolejny raz robiłam, tutaj przerabiałam oczka razem, to już zmniejszenie robiłam po tej stronie. I nam się to wszystko równało. To, że to przez jakiś moment wychodzi tu cztery i pół, yy, zaraz pięć, cztery, a tu było, tu było pięć, tak. Czyli przez któryś, w którymś momencie wychodzi nam powiedzmy o jedno oczko tutaj więcej, no to, to, to w sumie to nie przeszkadza. To wychodzi tak, że tu było troszeczkę więcej, mniej, a tu było więcej, a potem już się to równało i to tak jakby na tym odcinku w sumie to się robiło. No wyszło to tak troszeczkę tak, jak widać takie fale Dunaja. No ale kiedy to się już zakłada, to wszystko się tak ładnie naciąga i jest równiutko. I wygląda to bosko. No i za chwilę Paula zaprezentuje to na sobie i zobaczymy, jak to, jak to wygląda.
Mamy to. Tak się prezentuje cała sukienka.
No chyba nie wyszło źle, co?
Nie no, po prostu wyszło bosko. Tutaj wszystko pięknie. Jeszcze teraz z bliska pokażę. Nie no, po prostu i tu ta mi się część tak podoba. Jest właśnie taka, taka sexy, taka subtelna. No i ta talia.
No ja to mam coś takiego, że no ta talia jest... Ja mam w ogóle ym, figurę gruszki. Tutaj mam wąską talię, a tutaj boczki się pojawiają. No i ten tył. Nie wiem, czy widać dobrze ten tył.
<laughs> Widać, widać.
Tu może jeszcze troszeczkę od stanika, no ale...
No.
O, tak będzie.
No ale plecki ładnie wykrojone.
No to. I w ogóle y, fajnie, bo no właśnie...
No tu jest właśnie ta gumeczka. Tutaj musiałam y, nadrobić jeszcze na drutach. Tutaj taki tunelik zrobić. E, no i tutaj gumeczkę włożyłam. Można w sumie nawet ją troszeczkę jeszcze bardziej tak ścisnąć. No, ale to w trakcie noszenia się okaże.
No i tutaj też nic, nic nie widać. Także no po prostu... A, no i ten, no i ten tutaj ten rozporek.
No ten rozporek.
Na początku ten rozporek był planowany tutaj, nie?
Miał być z przodu tutaj tak troszeczkę, ale on wyszedł jakoś tak dziwnie z boku. Nie wiem, jak to się stało, ale w sumie dobrze, że tak się stało, bo z przodu on by chyba tak trochę, no nie, nie leżałby tak, jak powinien leżeć, tak nie leżałby tak gładko, trochę jednak tak się podwija, więc, ale z boku to tego w ogóle nie widać i to nie przeszkadza absolutnie. No.
Tak, bo y, y, zachowuje swoją y, ołówkowatość.
Tak.
Tutaj ta część właśnie, o, ten rozporek zachowuje właśnie, mam, mam wrażenie, że jest taka bardziej ołówkowata i do takiej figury gruszki bardzo, bardzo ładnie wygląda to, bo gdyby już było takie szersze, no nie też by to ładnie wyglądało, ale, ale jednak właśnie troszeczkę poszerza.
Mhm. No taki trapez to tak poszerzał, no.
A tutaj jest tak właśnie subtelnie w bok i nawet jak się siada, to bardzo ładnie się to prezentuje, te nogi się prezentują, pomimo, że gdzieś tam tu gdzieś
Dobrze jest. <laughs>
nagrywa się. Słuchajcie, przed chwilą mówiłyśmy tak do Was z pięć minut i się zorientowałyśmy, że
Że się nic nie nagrało.
<laughs> nic się nie nagrało.
Więc, więc powtarzamy.
Tak, także no właśnie wspominałam o tym, że tak jak człowiek ma super projekt i nie może się go do, doczekać, no to stąd te trzy próby, no bo chcę się szybko, szybko, już nie mogę się, nie mogę zobaczyć tego efektu końcowego, bo już, już jeszcze w trakcie, a już chcę się zobaczyć to, więc no ja za każdym razem jak szłam do mamy na przymiarkę, to już sobie wyobrażałam tą sukienkę, już nie mogłam się doczekać, bo już chcę ją całą założyć, no i jest po prostu, no ja jestem zachwycona, jestem tak zachwycona, że ja bym mogła takich nosić bardzo dużo.
Tak. Aha. <laughs> Aluzja zrozumiana.
Ja tak tylko tak wspomniałam, że no.
No. Nie, kolejna sukienka jest też już w projekcie, także no, będzie kolejna niespodzianka.
No i tak, mamy dużo tych projektów, ale nawet szybko nam to idzie.
No, jakoś tak.
Chciałam powiedzieć, szybko mamie to idzie. <laughs>
<laughs> Nie, to by też szybko <laughs> idzie. Montowanie, to wszystko to jest czasochłonne. No, ale następna sukienka będzie już taka, w sumie ona taka nawet już i na jesień będzie się nadawała. No, także
No także no... Ale to, to jest po prostu, no boskie. Pierwsza moja sukienka na drutach. Pierwsza jaką miałam.
cieszę się, że Ci się spodobała, bo, się, bo miałam pewne obawy, jak to wyjdzie.
Nie, no jest... Nie, no jest totalnie, no jest po prostu jestem, ja jestem jeszcze zauroczona, jeszcze jestem w szoku. A, i o czym jeszcze wspomniałam, to że bałam się troszeczkę, że pod spodem będę musiała nosić halkę.
A, że będzie przezroczysta.
Tak, że będzie bielizna prześwitywała albo coś, ale naprawdę nic nie widać. I myślałam, że to będzie taka tylko nad wodę, pod strój kąpielowy, ale nic nie widać, naprawdę nie prześwituje.
Mhm. Generalnie najlepiej to cielistą bieliznę zakładać, żeby to nie odznaczało się.
Tak, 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 tak. To rzeczywiście, no, bo biało może, może by było gdzieś tam prześwitywać, bo
Biały by, biały by było widoczne. Mm.
tak, bo gdzieś wzór, ten wzór ma właśnie y, takie,
Już lepsze czarne by było w tym momencie, no ale no najlepsze jest cielisty.
tak. Ale naprawdę nic nie przeszkadza i pięknie się to prezentuje, naprawdę.
Uniwersalny.
No i ten rozporek jest przepiękny, w idealnym miejscu też. A właściwie przez przypadek.
Przez przypadek. To wiele było bez, przez, przez przypadek. <laughs> Także.
O, przepraszam. Także nie, no naprawdę, no sami ocencie, bo jesteśmy bardzo ciekawe w ogóle waszych reakcji.
Tak. Dajcie, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, o tym naszym projekcie i jak Wam się w ogóle to podoba, czy nie.
No właśnie, jeżeli Wam się podoba, to słuchajcie, jak najbardziej polubcie. Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować, jeśli, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Także no serdecznie Was zapraszamy, bo dużo projektów ostatnio mamy naprawdę takich, ale takich naprawdę solidnych, nie?
No, można tak powiedzieć.
<laughs> Także no to co, słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmiku.
Do zobaczenia.
No i mamy to.